Cześć, witajcie na kanale RizzeR w kolejnym odcinku gry The Forest. Gra e, toczy się dalej, mamy już kolejny dzień, nie pamiętam, który to jest, chyba piąty dzień. E, zrobiłem tutaj troszkę w międzyczasie obudowań, baza jest powiedzmy jak na taki etap wczesnej bazy już skończona w zasadzie. Jesteśmy cały czas w tym samym miejscu i dzisiaj będziemy, e, dzisiaj chciałbym udać się do obozu kanibali, który jest tutaj niedaleko i może jeszcze coś uda nam się znaleźć. Także dzisiaj wyruszymy w las. Natomiast w następnym odcinku chciałbym wyruszyć już do jakiejś jaskini, e, więc gdzieś tam na mapie poszukam, gdzie jest jakaś jaskinia pierwsza, lepsza i tam pójdziemy. Albo po prostu może pierwsza, pewnie te jaskinie są ponumerowane, ponumerowane i do niej pójdziemy. Także zapraszam Was do oglądania, pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie, że jesteście nowi na kanale. Powiem tylko, że ci, co oglądają seven Days to Die, zostawiają więcej łapek i komentarzy, więc postarajcie się, żeby ich przebić. To The Forest będzie również częściej i zapraszam też na streamy. Na streamach gramy w seven Days to Die, będziemy grali w The Forest i w H jeden Z jeden King of the Kill. I od razu lecimy z grą. I tak Wam pokażę pokrótce, jak wygląda baza. Jesteśmy otoczeni murem. Tutaj jeszcze konstrukcje nie wszystkie są zrobione, ale E, mamy tutaj e, te pojemniki na wodę, mam tutaj jakieś coś do suszenia, jeszcze nie wiem, jak się robi, jakąś pułapkę na e, królika, ale to chyba powinien miał poza bazą wstawić. Tutaj mam takie kolce zabudowane, żeby ewentualnie nie mogły przychodzić e, z tyłu do mnie i postawiłem też bramę dzięki waszej radzie. Już teraz wiem, że tą bramę można rzeczywiście postawić za pomocą po prostu klawiszy R. I, i zrobiłem też taką małą tratwę, żeby jak coś to szybko uciekać od nich. Na nią się tam jakoś wchodzi i powiedzmy, że płynie i no plan jest taki, żeby uciekać od nich na ten jacht ewentualnie. No i dobra, zapraszam Was do oglądania, tak jak powiedziałem, i od razu lecimy. Najpierw udajmy się gdzieś tutaj do przodu. Wiem, że można się skradać w tej grze, że tutaj system skradania jest całkiem działający. Wiecie, co mnie trochę denerwuje? A nie, rzeczywiście, jak kucam, to jest taka ikonka, że oni mnie chyba nie widzą, tak? Więc to jest fajnie ogarnięte, że jest coś takiego w tej grze, bo gdyby nie to, to by było gorzej. A tak wiem, że tutaj można się chować w krzakach za drzewami, także bardzo, bardzo fajna opcja. Pójdziemy sobie gdzieś tutaj. Powinien być jakiś obóz kanibali, więc mam nadzieję, że uda się go znaleźć. Mapy nie ogarniam totalnie. Mapa jest ogromna. W ogóle się okazało wcześniej.
Co to za odgłos? Aha, i mówiliście też, że oni są czasami na drzewach. Więc jak coś, to będę o tym pamiętał. Okazało się, że mapa, z której ja wcześniej używałem, bo powiedziałem wam, że znalazłem jakąś mapę na necie i dzięki temu znalazłem tą moją bazę, nie? Miejsce na bazę. To się okazało, że to jest mapa sprzed roku czy półtora roku i ona już nie jest aktualna. W ogóle mapa jest kompletnie inna, <laughs> więc to była jakaś wersja zero dwa, no a teraz mamy wersję zero pięćdziesiąt dwa, która już w zasadzie ukończyła. Dzięki bardzo wszystkim za spoilery, bardzo dziękuję. Wiem już, co jest za drzwiami i tak dalej. Nie będę mówił, bo może nie każdy widz wie, ale tak. Dzięki bardzo. Tutaj mamy jakąś, jakąś, jakiś stawik, coś takiego. Więc tutaj powinna być jakaś wioska ich. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie wiem, czy dobrze idę, że tak w kucki, no ale nie chcę... A i te jaszczurki mówiliście, żebym zabijał, bo można z nich zrobić pancerz, więc na pewno będę chciał je zrobić. E, tam mamy jakiś staw. I tu mamy jakieś walizki, to z tych walizek sobie coś pozbieram w międzyczasie. Ale e, patrzcie, że mi oko się nie zapełniło, czyli ktoś mnie chyba widzi. Nie wiem, czy to chodzi o te jaszczurki? Czy ktoś mnie może jednak obserwuje. Dużo rzeczy mi się pokończyło bardzo, więc warto by było coś znaleźć. Jedyne, czego, czego mam dużo, to woda. Mimo że nawet dużo zrobiłem e, sobie tych koktajli Mołotowa. Chyba w ogóle na maksa mam. To woda mi się skończyła. Tu jest jakaś, jakiś dziwny jest ten staw. E, tam mamy bazę. O kurde, jest! O kurde, ich jest dużo. Patrzcie, czterech. Czyli tutaj jest wioska kanibali w takim razie. Mam nadzieję, że nikt na plecy mi nie przyjdzie. O, to ten, e, to ten kozak. Teraz widzę trzech tylko. O kurde! Wszyscy wyglądają kozacko. O Boże, najgorsze jest to, że oni tak okrążają, nie? To jest po prostu przekichana sprawa. Oh my god, dobra, klepię się z nimi. Klepię się chyba z nimi. A patrzcie, że oni też się mnie boją. Kurde, co zrobić? To są jakieś... Czytałem trochę, nie? O tej grze, że tutaj one jakieś, jakieś patrole robią.
Shit, nie wiadomo właśnie, czy na plecy przyjdą, czy nie. Mm, <laughs> Ostatnio poszło całkiem dobrze. <laughs> Najlepsza jest ta maczuga, którą mam. Głowa i ręka. Dwóch naraz. Nie uciekaj, on powie ziomkom pewnie. Kurde, ale to jest... Jeszcze jeden gdzieś był. Co to za odłez? To chyba walizka. Uciekł taki jeden cienias, nie? Gdzieś tam pobiegł, mi się wydaje. No dobra, może to nie jest ważne. Okej, to chodźmy może w tą stronę, skąd oni przyszli, to może tam będzie ich wioska. Ale stresujące to jest. Teraz mnie nikt nie widzi. Musiałem chyba na patrol jakiś napotkać, albo po prostu tutaj będą miały, mieli bazę, bo gdzieś tutaj niedaleko była baza, bo nawet ją mijałem raz i coś tam udało mi się zebrać z tej bazy, bo wody szukałem. Więc gdzieś to tutaj powinno pewnie być. Nie wiem, czy jest sens chodzenia w ten sposób, ale o, może jaszczura ubiję. Dobra, ubiliśmy jaszczura. To może zrobię ten pancerz. Nie wiem, po co te głowy tych jaszczurek są. Nie ma tu żadnej wioski kanibali. Kolejny ten jest. A, te jaszczurki uciekają. O, tam chyba coś już widzę. Albo to drzewo, albo coś to jest. Gra mi się podoba, bo jest strasznie tajemnicza. W ogóle tutaj nie wiadomo tak naprawdę, co się dzieje. Tu jakiś taki... O, dobra, mamy, mamy wioskę. Mamy wioskę. To będę się starał wolno podejść, bo może ich nie ma akurat w tej wiosce, to będę mógł sobie ją zlucić. A może to byli ci z tej wioski. Czytałem, że ogólnie najlepiej jest jak najmniej ich zabijać, jak najmniej z nimi walczyć, jak się tylko da unikać, bo później będą przychodzić coraz to gorsi i będą wysyłać jakieś takie patrole, więc też w ten sposób warto się uchronić. Dobra, czy tam ktoś jest? Wydaje mi się, że pusto.
Jest to bardzo trudna gra, jeżeli chce się grać w ten sposób, żeby nic nie czytać. To myślę, że często się ginie i e, trzeba po prostu uważać. Ale jak na razie dobrze mi te walki idą, to chyba jednak wyglądali na kozaków, ale chyba są cięcy, no bo yy, w poprzednim odcinku tak się też wystraszyłem. O, ten sam, ta walizka coś lata? Nie, ale wygląda, jakby było pusto, nie? Oko też mam zasłonięte, więc chyba tutaj nikogo nie ma. Co to jest? A tu się można wspiąć. I co, ja sam na nich może teraz zapoluję. Kasa jakaś, coś jeszcze? Nie wiedziałem, co się... Flara chyba, tak? I jeszcze te komputery, ale tego mam dużo, bo tego dużo zebraliśmy tam nad morzem, nad tymi, przy tych kontenerach. Dobra, słuchajcie, wygląda, że jest tutaj w miarę bezpiecznie, więc zejdziemy. Zlutujemy trochę walizek, może znajdę trochę e, coli, bo tego mam bardzo mało. Jak znajdę trochę coli, to wtedy będę mógł do tej jaskini pójść, bo nie mam nic takiego, zbiornika jakiegoś z wodą nie mam. Tu mamy walizeczkę. Najgorsze jest to, że muszę w kucki chodzić non stop. Wystraszony, jak nie wiadomo co. Aha, dobra. Już koniec chodzenia w kucki, mamy typa. Tam jest dwóch kolejnych dalej. Zaraz zginę. O, o. Gdzie oni są? Gdzie oni poszli? Tam w tle było. W kucki się chowam i mam oko, że mnie widzi ktoś. Gdzie oni poszli? Kurde, no byli tacy stali bez ruchu, nie? Stresujące jak cholera. Jakieś liny może znajdę, bo ostatnio użyłem. Yy, zrobiłem siekierkę, o której mówiliście. Coś jeszcze zrobiłem z linami, ale już nie pamiętam teraz co. Yy, przydała się na pewno. Dobra, pozbieramy tutaj, czy, czy coś jest w ogóle do zbierania. Ale tak ogólnie to słabo tu jest. Tu jakiś garnek, ale nie mogę go wziąć, to znaczy, że chyba mam w ekwipunku garnek. Czekajcie, idę w kucki i mam te oko, że jest odkryte, czyli co, widzi mnie ktoś? To jest chamstwo, że oni mnie widzą, a ja ich nie widzę. Dużo flar tutaj. Jest jakaś lina, jakieś szmatki.
Kolejna lina. Dobra, jeszcze jedną chatkę sprawdzimy. To jest jakaś bomba. Nie wiem, co to znaczy. I gdzie oni poszli? A kurde, a co jeżeli oni powiadomili... Pobiegli gdzieś powiadomić jakiś większy patrol. Dobra, to chyba w takim razie mam tutaj mało czasu. Eee, bomba. Rozwalę to. Nie wiem, co to jest. Eee, ale może to jest jakiś coś takiego cennego. Czekajcie, gdzie tutaj wycelować? Może coś tutaj będzie pod tym rozwalonym. Albo jaskinia. Nie. Czy to był... Czy ja znalazłem pistolet? To królik, dobra, to królik. Wydaje mi się, że znalazłem pistolet. Flary. Nie, to znalazłem. Co to jest? Old Gun Part. Old Gun Ammo. Czyli znalazłem dwie amunicje do pistoletu i jakąś część do pistoletu. Aha, dobra. To zajebiście. To oznacza, że można tutaj tworzyć jakąś broń. A ktoś nawet pisał coś takiego w komentarzach, że chyba mogę muszkiet zrobić. Dobra, to tutaj znalezione to jest. To chyba mogę stąd uciekać w takim razie. Ale chyba lepiej, żebym szybko uciekł niż, niż na nich czekał. Jestem ciekaw, czy ja ich y, przypadkiem nie zluruję do siebie do bazy. Mam nadzieję, że nie. Jeszcze poszukamy gdzieś dalej. Wrócimy tam, gdzie zabiłem tych dwóch pozostałych. No dzisiaj trzy ofiary na moim koncie. Chciałbym bardzo tą katanę znaleźć, o której wszyscy tak piszą. Katana, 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 że to jest jakaś tam najlepsza broń. A mi kończy się jedzenie, więc chyba muszę do bazy wrócić jednak coś zjeść. Chociaż nie, mam batonika. Dobra, to można sobie zjeść. Tych batoników jest dość sporo. I jeszcze tak nie miałem, żeby mi się skończyły. Ale fajnie, to widzicie, będziemy mogli zrobić sobie broń na wypadek jakiegoś bossa, jakiejś krytycznej sytuacji, bo... No, no teraz mnie nikt nie widzi. Bo wygląda na to, że ta amunicja jest bardzo rzadka, bardzo cenna. Kurde, gdzie ja idę? Czy ja idę dobrze? Żebym za daleko od bazy nie odszedł, bo później będzie noc, no i będzie lipa. Chyba tutaj było, nie? Tak, tutaj mamy walizki.
Są trupy. Coś mnie widzi. Kurde, ale to chyba chodzi też o zwierzęta. Trochę przeszkadzające w takim razie to jest, że też zwierzęta mogą mnie widzieć. Póki co jest to chyba bardziej e, straszna gra niż na przykład Dying Light, który grałem. Czy wiele innych gier. E, chyba głównie ze względu na to, że no jest tutaj survival, tak? I nie, nie ma czegoś takiego jak... E, znaczy, nie, nie, no w sumie jest save, tylko nie wiem, jak on działa. Czy ja sobie mogę to zaloadować, czy jeżeli ja zginę, to wtedy wszystko stracę. Tutaj mamy jakieś walizki. Sorry za kota, bo jest zamknięty tutaj w pokoju, będę musiał go zaraz wypuścić. Dobra. Jakiś zegarek, ale ja zegarek już mam, bo nie może mi podnieść. Cały czas nikt mnie nie widzi, więc mogę sobie tutaj chyba bezpiecznie te walizeczki rozwalać i zbierać rzeczy. Kita, uspokój się, proszę. Mam nadzieję, że kot wam nie przeszkadza. Ale strasznie jest denerwująca. Dobra, poczekajcie chwilę. Dobra, kot wypuszczony. Hmm, czy jeszcze jakieś walizeczki tu są? Albo może jakieś znalezisko ciekawe byśmy mieli. Jaszczura mi uciekła. Nie, tutaj chyba nic więcej już nie ma. O, tam coś jest, jakieś namioty. Dobra, powoli idziemy, żeby tam przypadkiem... Czy, żebym czegoś przypadkiem nie spotkał. O Jezu, ostatnio jak wracałem po ostatniej rozgrzewce po nocy, co biegłem, to było takie przerażające. Nic kompletnie nie było widać, na pałę biegłem. Jakaś kasa. Chyba nikogo tu nie ma. Tu są jakieś kamienie, tutaj jest jakaś kasa, jakaś książka, której się nie bierze. Jakiś trup spalony. Jakaś inna walizka niż pozostałe, tak. Dużo... Czego? Rac, aż nie mogę wziąć tej jednej. Kolejna kasa, po co mi ta kasa jest? Tutaj też kasa. Mamy jakąś walizkę. Co to jest? Sarna.
Kolejne leki, zajebiście. Garnek, którego nie mogę wziąć. Kasa, kasa. Po, o co chodzi z tymi pieniędzmi? Nie będę jadł grzybków. Tutaj też ta walizka chyba z flarami. No, nawet nie wiem, jak to działa. Chyba że to są dynamity. Nie, flara. Można, mam dziesięć i wygląda to, że można mieć maksymalnie dziesięć. Dalej nikt mnie nie widzi, więc spoko. Chyba mam już tutaj na luzie. To nie będę rozwalał tych walizek w takim razie, skoro one mają chyba tylko flary. E, bo będę mógł sobie tutaj wrócić. Szkoda, że nie mam mapy. Mówiliście, że mapę ogólnie można zebrać. Po prostu się zbiera części mapy. Gdzieś tam się znajduje. Ja się ustraszyłem tego. Więc tak też no, spróbuję gdzieś tam znaleźć. I to tyle. Po prostu taki obóz, w którym jest kasa i, i nic więcej. Najgorsze jest to, że nie wiem, gdzie jestem. Oprócz tego odnośnika, że tam jest baza e, moja, to, to nic więcej się niestety nie mogę dowiedzieć. Dobra. O, kurde, cały dzień, a w zasadzie nic nie zrobiłem. No, znalazłem, co prawda, tu rozbiłem mały obóz kanibali, ale oni i tak tam pewnie wrócą. Wracam szybko do mojego obozu, bo zaraz będzie noc. Tak, żebyśmy się przygotowali. Tak, tutaj byłem. Do kolejnej podróży. Czyli do jaskini jakiejś. Dobra. Nikt mnie nie widzi, czyli nie ma ich jeszcze dużo. Widocznie jak jest, wiecie, taki początkowa faza gry, to ich jest po prostu mniej. O, czekajcie, bo tutaj coś znowu trafiłem ich. Będę im rozwalał te rzeczy, to oni chyba później tutaj nie patrolują tak. Kurde, ile czaszek tu w ogóle było. Sam wiem, że mogę też robić, ale yy, czytałem, że to raz odstrasza w waszych komentarzach, a raz yy, ich wręcz prowokuje, żeby przychodzić, bo to trzeba podpalać chyba, tak też. Więc yy, na razie zostanę neutralny i nie będę stawiał. Kurde, już ciemno. Najgorzej to w nocy się z nim bić. Dobra, biegnę, bo bez kitu zaraz będzie tak ciemno, że będę w dupie ciemnej. No daleko gdzieś jestem, ale tu już chyba będzie ten ocean. A może nie, blisko, bo tu jest jacht. Tam jest te święte drzewo. Czy jak to tam nazwać? A bez kitu, bo przecież oni mogą być w mojej bazie. Więc ostrożnie. I spróbujemy przetrwać jeszcze tą noc dzisiejszą.
Dobra, nikt mnie nie widzi, możemy biec. Ja będę wchodził sobie tędy do tej mojej bazy. Zapiszę grę, przenocujemy i zobaczę, czy się uda przeżyć. No i słuchajcie, kolejna noc się udała. Próbowałem coś craftować w międzyczasie, ale niestety mam za mało rzeczy. Jakieś tutaj chciałem zrobić explosive, ale nie wiem, co tu trzeba dołożyć. Coś takiego zrobiłem, no i nie wiem, co tu jeszcze. Może więcej zegarków też nie. Więcej tego też nie pomaga. Jakąś skórę. Próbowałem wszystko i czegoś mi tutaj po prostu brakuje. Będę musiał więcej rzeczy pozbierać. I nie wiem, gdzie mam te kości, bo na pewno z kości mi się coś robi. Na pewno zbierałem jakieś kości. Chociaż nie, bo ja przecież kości się pozyskuje wtedy, kiedy się pali ich ciała. No trudno się mówi. W dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko, także dzięki bardzo za oglądanie. W następnym prawdopodobnie będzie jakaś tam pierwsza jaskinia, więc zapraszam was do oglądania dzisiaj. To już wszystko. Zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie, jeżeli jesteście nowi na kanale. Oglądajcie inne serie, w opisie macie z dziesięć różnych playlist do różnych survivali na moim kanale. Także zapraszam was do oglądania. Przychodźcie też na streamy. Linki macie oczywiście w opisie, więc opis rozwincie. Tam znajdziecie dużo przydatnych informacji. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć!